Jeden z niewielu dynkmalōw zelbszucōw na Gōrnym Ślōnsku.
Oberschlesien ist mein liebes Heim.
Witam Was, roztomili, ze Krapkowic, miasta, które gorało trzy razy we dziewiętnastym stoleciu, raz we osiemnastym stoleciu. Dzisiaj Krapkowice, a za tydzień te wszystkie wsie, które są we gminie Krapkowice. Proszę Was, jadymy. Krapkowice, po niemiecku Krappitz, to miasto w krysie chrapkowskim, siedziba krysu i gmina miejsko-wiejsko Chrapkowice. W mieście kwateruje kole szesnaście tysięcy personów. Magdeburskie prawa miejskie miejscowość uzyskała we tysiąc dwieście osiemdziesiątym czwartym roku. Do Chrapkowic przynależą Stadtteile Abisynio, Błonie, Cegielnio, Otmynt i Śluza. W cenzusie wszechobecnym ze dwa tysiące jedenastego roku dwadzieścia sześć procent personów kwaterujących w krysie chrapkowskim zadeklarowało śląską narodowość. Podług wyników ze dwa tysiące drugiego roku osiemnaście procent personów zadeklarowało tutaj niemiecką narodowość. W Abstimmungu ze dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku dziewięćdziesiąt sześć procent mieszkańców samych Chrapkowic, wtedy Krappitz, welowało za Niemcami. Na obszarze dworskim dziewięćdziesiąt siedem procent. Place te ostały we Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą kole dziewięćdziesiąt kilometrów na zachód od Katowic. Nasza rajza napoczynamy na krapkowskim ringu. Do tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku stał tutaj Rathaus. Drzewiany, spłonął we pożarze miasta. A tutaj mamy najstarszą kamienica ze siedemnastego stulecia. Front je ze osiemnastego stulecia. Pięknie wygląda ten ring, zaaranżowany, są stromy, je zieleń, są stare kamienice. Prawie każde miasto ze strzednich stuleciów miało mury obronne. Tak też było we Krapkowicach. Mury obronne były tu od czternastego do dziewiętnastego stulecia. W dziewiętnastym stuleciu je rozebrano. No ale na szczęście nie wszystkie, bo fragment tych murów się zachował. Ôkrōm murów zachowała się, zachował się jeszcze turm, który był przy torze, turm górny. A? Dziennie o dwunastej możemy słyszeć hejnał. Na tym turmie w okresie międzywojennym był też, była też cecha Selbstschutzów. Turm je ze połowy czternastego stulecia, przebudowany w tysiąc pięćset osiemdziesiątym roku i jest zachowany dzisiaj w stylu gotycko-renesansowym.
Sōmy rajn we turmie. Piōntek, sobota, niedziela ôn je ôdewrzōny podług. No dzisiej ôd drugiej do szóstej. No i co tu mōmy? Galeryjŏ ôbrozōw. No, piyknie. Podziwiejcie sie. Na kōniec możymy wyleźć na wierch tego turma i ôbejrzeć landschaft. Nawet tam widzymy gōry. Przi turmie mōmy dynkmal ku zocy tych, kerzy polegli we wojnach. Tyn dynkmal je ôdnowiōny we tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Krapkowice powstały nad rzekōm, nad dwoma rzekami. Kaj Osobłoga wchodzi do Ôdry. No i tu mōmy ta Osobłoga, mōmy kympa, na kero do sie wleźć ino bez ten młyn. No, mōmy właśnie stary młyn i w budynkach starego młyna założono hotel i restauracyjõ, zamkowy młyn, tam, tam je na dwie tajle to potajlowane. Obejrzyjcie, jak to pięknie wygląda. Tutaj mamy marina, port. To jest coś modernego, no ale fajniście to zaaranżowano. Tutaj Osobłoga uchodzi do Odry. Można tu y, popływać, nie no, na jachtach, na łódkach, motorówkach, y, kołach wodnych, inkszych roztomajtych rzeczach, kajakach. Ja pamiętam, co we dwa tysiące siódmym roku po zaręczynach, które my mieli we Mosznej, tutaj my przyjechali i wtedy już ze moją Lipstą, ze moim bratem i z moją siostrą pływali my tutaj na łódce po Odrze. Przyjdźcie tutaj właśnie we taki słoneczny dzień, no i wypożyczcie se. No, słuchajcie, jest siódmego października, a dzisiaj niby miało być siedemnaście stopni, a ja myślę, że nawet będzie i więcej w tym słońcu, choć pokazywało, że będzie pochmurnie. Zarozki ten szakiet symna, a tutaj co mamy? Tutaj mamy, myślę, co to jest też fragment murów obronnych, ino e, potem je obniżono, bo tam mamy kościół, tam mamy pałac, zarozki o tym jeszcze będziemy rozprawiać. Nie wszystko, co jest w internecie, to jest prawda. O dwunastej miał być hejnał, je trzy po i nic nie ma.
Niy wierzcie we wszystko, co je we internetu. No, mono kiedyś coś ich było, no ale my to zweryfikowali. Dzisiaj, nie wiem, eli wyjątkowo, eli już takiego od jakiegoś czasu nie ma. A tutaj mamy <laughs> dali fragment murów obronnych, trochę tego zostało. Tu mamy, tu mamy i jeszcze tam za pałacem mamy, ja? Bo że czytał, potwierdził, ja, tam są obniżone mury obronne. Naprawdę fajniste miasto, we którym czuć klimat średnich stoleciów. Rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja z tysiąc trzysta trzydziestego roku. Pierwej był tu drzewiany kościół już we tysiąc dwieście siedemdziesiątym piątym roku. Ten kościół, który mamy dzisiaj, był przebudowywany we czternastym, piętnastym stuleciu, powiększony we szesnastym stuleciu, we osiemnastym stuleciu gorą, tak jak i miasto. No ale nieskorzyj odbudowano go podług pierwowzoru. W dziewiętnastym stuleciu remontowano. Dzisiaj kościół je gotycki, no ale ma też elementa renesansowe, te platy nagrabne z kamienia familie Redernów, które są tam na boku, ołtarz, który tam je. Mamy elementa barokowe, tu dryny, no ale też hauer je barokowy, choć to nie ma oryginalny, bo ten, który był oryginalny we czterdziestym piątym roku był zniszczony. Po mojej prawej zajcie neogotycki, rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Bożego Miłosierdzia. No ale tak pierwej nie było. No dzisiaj to je e, filia kościoła świętego Mikołaja. No ale jako było pierwej? Kościół powstał w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku jako wanielicki i nosił miano świętego Pawła. Wanieliki już przodzi we połowie osiemnastego stulecia chcieli wybudować swój kościół, no ale udało się dopiero nieskorzej, jako rzech rzekł. Pierwej trefiali się na rzykaniu na, we Pałacu Krapkowskim, a tutaj wanieliki rzykały aże do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wanielików było tu coraz mniej. Wiadomo, je to związane z tym, co ludzie stąd citali i byli wygzuwani. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku katoliki, kuryjo diecezjalno we Opolu, zakupili ten kościół. Remontowali go aż do dwa tysiące czwartego roku, długo, bo od osiemdziesiątego siódmego roku. No i dzisiaj, tak jako rzek rzek, jest to kościół filialny.
Kościoła Świętego Mikołaja, farności Świętego Mikołaja. Przy byłym wanielickim kościele mamy Feuerwehra, było Feuerwehra, jako widzimy, które ma sto lat. Dzisiaj je remontowano. Myślę, że coś ciekawego tu kiedyś będzie. Krapkowski Zomek, a tak richtig pałac. Istniał już przed tysiąc dwieście siedemdziesiątym piątym roku, czyli zanim Krapkowice otrzymały prawa miejskie, poza murami miejskimi. Założyć miał go ponoć sam książę Opolski. We tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku kajzer rzymski Rudolf drugi Habsburg sprzedał dobra krapkowskie, to je miasto i zomek, grofowi Johannowi von Redernowi za tysiąc sześćset talarów. Redernowie przebudowali zomek w pałac. We tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku zakończono przebudowa. No a czemu kajzer to sprzedał? No bo Śląsk, Księstwo Śląskie przynależał do pierwszego Reichu, ja, Świętego Reichu Rzymskiego Narodu Niemieckiego. Kajzer był też królem czeskim, królem Madziarów, Chorwatów, arcyherzogiem Austrii. To w tym samym czasie. No, czemu o tym godą? Bo Księstwo Śląskie, księstwa śląskie roztomajte, kuplowało, się tajlowało i Marchia Łużycko, Górnych Dolnych Łużyc, Margrabio Morawsko i Królestwo Czeskie wchodziły w skład korony Świętego Wacława, czyli korony Królestwa Czeskiego od tysiąc trzysta czterdziestego ósmego roku. To był, to była federacja landów, ja? Czyli to była unia personalna. Ja? Toż Śląsk był niezawisłym landem, o czym niekiedy tutaj wspominam. W tysiąc siedemset dwudziestym drugim roku pałac goreje. Niesko-, tak jak miasto, kościół, już my o tym gadali. Nieskorzej odbudowują go, no ale niższy o jeden sztok. We połowie osiemnastego stulecia pałac przejmuje familia von Haugwitz. Jednakoż oni główną siedziba swojego rodu mają w Rogowie. Tam będziemy na drugi tydzień. W dziewiętnastym stuleciu je tu lazaret, no i wtedy dryny niszczeje ten pałac, potem je tu szkoła. Pod koniec dziewiętnastego stulecia Haugwitzowie przenoszą tutaj siedziba, remontują to. Potem mamy okres międzywojenny, to dali je pod niemieckim reskirunkiem, ja? No i je tu szkoła. czterdziesty piąty rok, pałac niszczeje, potem Wyremontowany, no i ôd czasōw Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej do terŏzki je tu szkoła, zespōł szkōł. Rŏd bych uczył we takij szkole. Jednakoż pałac zatracił swōj pierwotny wygląd, no ale dryny tam widzymy te roztōmajte takie arkady, no niestety niy możymy tu wleźć. Kejby my tu byli w tydniu, to by mono i by my tam wleźli. No, głōwnie to dzisiej pałac mŏ taki sznit renesansowy, ja? No, jako to wyglōndŏ dryny, niy wiym. Myślã, co niestety tam je kōmuna. No ale i tak fajnie by było w takij szkole uczyć abo do takij szkoły chodzić. Na kōmunalnym Friedhofie, dzisiej przi ulicy Staszica, mōmy dynkmal Selbstschutzōw. Jeden z niewielu dynkmalōw Selbstschutzōw na Gōrnym Ślōnsku. Jak ôn sie tu ôstoł? No, do lŏt ôsiymdziesiōntych dwudziestego stoleciŏ bōł ôn kipniynty na drugõ zajta, wyglōndoł, choby leżoł kamiyń, ja? No, nikt sie tym niy interesowoł. Dopiyro niyskorzij prziszły polske wojŏki <laughs> i ône postawiły to. Na szczynście niy zniszczyły tego i stoi to tukej i możymy ôddŏwać zŏca tym, kerzy polegli za Ślōnsk. Treuem Treue i cecha Selbstschutzōw, ja? Freiwillige aus allen deutschen Gauen gefallen im Polenaufstand. I mōmy rok tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy, S O S, czyli Selbst, Selbstschutz Oberschlesien. Ja. Ôni mieli takie e, biało-żółte ôpŏski też i właśnie tam szrajbnięte S O S, Selbstschutz, czasami S S O S też, jeśli się nie mylę. Słuchajcie, tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok, y, wojna polsko-niemiecko. No albo właśnie Polenaufstand, czyli polskie powstania, nie śląskie powstania, tak jak to właśnie dzisiaj na Śląsku gadają, no, ino Polenaufstand, czyli tych wszystkich cołkich Niemiec, którzy polegli w polskich powstaniach, albo też polsko ekstra operacja militarno na Górnym Śląsku, albo też śląska, śląsko wojna domowa. Słuchajcie, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. We dziewiętnastym roku jeszcze nie było Selbstschutzów. Selbstschuce powstały w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kej ze obszaru Górnego Śląska musiały wycofać się wojska Reichswehry. Ja? Wtedy zaczęto majstrować właśnie ochotników, którzy będą bronić niemieckości Śląska przed polskim żywiołem. Ja.
No i ôstateczne starcie tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok, ja, od maja, y, no można powiedzieć, bo piątego lipnia się y, do rozejmu doszło, moj, czerwiec, ja, Annaberg niedaleko stąd, tam właśnie były też te starcia. Y, teraz pytanie, eli wszyscy, y, którzy byli we Selbstschutzach, to były autochtony? No nie, no ale moc z nich była, dowódcy byli, były stąd, ja. Prawda je tako, co we Selbstschutzach biły się ze całkich Niemiec persony, między innymi też Bajeroki. No ale tak samo było pośród polskich powstańców. Tam nie ino autochtony, by my powiedzieli Ślązoki, spolszczone, spolonizowane, które się opowiedziały za Polską się biły, no ale też e, Poloki właśnie, nawet z Lwowa, ja, to my go dali. Toż to była właśnie, jak, jako Kaczmarek godo, profesor Uniwersytetu Śląskiego, wojna polsko-niemiecka, bo oddziały były z całkich Niemiec, a po drugiej zajcie z całkiej Polski. Roztomajte były motywy. Bo oni bronili, samoobrońcy Górnego Śląska, ja? Bronili status quo od, y, y, przed tymi, którzy napadli, ja? Na y, abstimmungowy plac i nieskorzej pogwałcili y, plebiscyt, ja? Abstimmung z dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, pięćdziesiąt dziewięć i pół do czterdziestu i czterech dziesiątych do Niemiec. Ja? Potem wiemy, Śląsk był potajlowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, no i tak było, yy, znamy historię, potem trzydziesty dziewiąty yy, zaś odebrane to, co yy, w dwudziestym drugim yy, Polska odebrała, no, komisyjo tak to potajlowała. Wiemy, znamy ta historię. Słuchajcie, co jeszcze żech miał powiedzieć? Przed samym y, Abstimmungiem y, francuskie wojoki, które y, były też na Śląsku jako ci, którzy mieli wachować Ordnungu, no bo i były Francuzy, ja, i były Brytyjczyki, i były Italoki, no bo to były te landy, które zwyciężyły we pierwszej wojnie światowej, heresztowały Selbstschutzów i zlikwidowały moc magazynów broni. Ja. Toż widać, co Francuzy sprzyjały Polakom. Brytyjczyki były najbardziej takie bezstronne. Italoki godo się może bardziej troszkę Niemcom. No, Francuzy, które miały richtig wachować tego Ordnungu, pomagały potem przeciepować ludzi, broń Polakom. Francuzy, którzy e, Narzucili traktat wersalski, sami pierwi go łamali. Ja? I, i to, słuchajcie, no, mocka by jeszcze mogli my tu godać. Nie, nie rozbydymy godać jeszcze o tym, co się działo, no ale obejrzyjcie, tutaj na zachodzie Górnego Śląska widzimy, jako richtig to było. Polenaufstand. Teroski ôddōm zoca tym, którzy bronili Śląska przed polskimi najeźdźcami. Przy ulicy Łopolskiej sześćdziesiąt dziewięć A, siedemdziesiąt pięć i siedemdziesiąt siedem A mamy trzy szachtowe piece wapienne. Piękne to jest, a? Szkoda, co tak zaniedbane. Pokazywał rzekł wam dwa tygodnie do zadku w Gogolinie odrestaurowane takie fest srogie szachtowe piece wapienne. Mono i tu kiedyś to odrestaurują, bo naprawdę to raduje ślepia. Tutaj za tym murem mamy Friedhof żydowski. Nie ma tu wchodu. Ponoć <laughs> idzie hipnąć tu bez ten mur, tak nam chłop powiedział, ale mamy tu tabula. Cmentarz żydowski, ja? Powstał w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku ostatni pochówek. Żydy tutaj nie miały synagogi. Toż najprawdopodobniej nie było ich za fest. No ale rzykały we takim domu rzykaniu, we sali, którą wynajęli na ringu we Krapkowicach. Za mną werk papieżany. Powstał w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, a we dwa tysiące drugim roku przejęła to e, fińsko skupina Metsä Tissue. Jak, tak, tak jako się to czyta, no fińsko gotka, ciężko gotka. No i co wyrobiają? Obejrzyjcie, nie wiem, jakieś strajtaśmy albo coś. A tutaj mamy willa dyrektora, tak mi się zdo. No, czy kiedyś, dzisiaj to już na zicher <laughs> nie ma. I tam takie budynki. Ja, tu widzimy ten industrialny klimat Krapkowic ze dziewiętnastego, ze dwudziestego stulecia. Zarozki przy tym werku mamy majspole i obejrzyjcie, kukurydza. No, Ktoś nawet urwał. Nie wiem, eli to je odmiano tak do jedzenia, eli bardziej na kiszonki, więcej je na kiszonki do e, zwierząt. No, rod bych zjadł taką kukurydza, no ale nie byda habił, bo to nie ma moje, a ja, ja je porządny Ślązok, e, toż niech właściciel zbierze, a ja se kupię. Sumy już we Odmęcie. Łodmęt je Stadtteilem Krapkowic, no ale nie było tak zowdy. Łodmęt powstał we trzynastym stoleciu, nigdy nie był miastem, zowdy był dorfem i dokuplowano go do Krapkowic we tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. We Łodmęcie mamy stary rzymskokatolicki kościół. Pierwszy kościół był tu już we tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku. Ten najprawdopodobniej powstał we czternastym stoleciu, nieskorzej rozbudowywany we okresie reformacji szesnaste i siedemnaste stolecie wanielicki. tysiąc dziewięćset dwunasty rok to rozbudowa kościoła. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kościół zgorał od Czerwonej Armii. No i nieskorzej go odbudowano we czterdziestym szóstym roku. I sznit tego kościoła dzisiaj to neobarok. No to się co templariusze ten kościół wznieśli, tak jak i zomek, o którym za chwilę, bo kościół i zomek były połączone tym turmem. Przy kościele we czternastym stoleciu powstał zomek, który zbudowały templariusze. Zomek przebudowany we szesnastym, rozbudowany we szesnastym, siedemnastym stoleciu, przebudowany w pałac we osiemnastym, a we dziewiętnastym zgorał, zniszczył się i dzisiaj mamy ruiny. Tak jak widzicie, trochę tych ścian zostało. Kościół i pałac były połączone turmem, a to dopiero we osiemnastym stoleciu. No, można powiedzieć, że kościół to była część tego pałacu. We osiemnastym stoleciu to już nie był zamek, ino pałac. Ja, no, znowu mamy historię templariuszy na tych placach. A co to są te słynne templariusze? No to zakon. Zakon ubogich rycerzy Chrystusa i świątyni Salomona. No, powstał on z kuli krucjat we dwunastym stoleciu, istniał do czternastego stulecia, nieskorzej był skasowany, a wiemy, wielki mistrz, de Molay, płonie na stosie, król francuski go skazuje, to wszystko wiemy, nie będziemy tu całej historii przytaczać. No ale nieskorzej reaktywowany już we nowożytności i dzisiaj dalej istnieje. No, zakon narodził się we Francji i tam też dzisiaj ma najwięcej swoich oddziałów. No, z templariuszami jest dużo rozmaitych legend związanych.
Jeśli się rozchodzi jeszcze o templariuszy, czemu to miano? Tempel, ja? Tempel, czyli świątynia właśnie i skuli tego templariusze. Wspominał żech też o inkszych zakonach, e, zakonach rycerskich, które powstały właśnie w czasach krucjat, Bożogrobcy, ja, przy Chorzowie, tam my o tym gadali. E, zakon niemiecki, e, czyli Krzyżoki. Całki film na ten temat też powstał w Prusach. Joannity też były i roztomajte inksze zakony, które tak richtig działają do dzisiaj, ino że pomieniły charakter swój, już nie walczą mieczem z niewiernymi, nie nawracają niewiernych, ino organizują charytatywne dzieła. Co tu robi ten szczewik? To nie jedyny szczewik, no bo przy pałacu we Krapkowicach i na ringu we Krapkowicach, no tu jest całki szlak tych szczewików we chyba całkiej gminie Krapkowice. Z czym to się wiąże? No właśnie tutaj we Ôdmęcie we tysiąc dziewięćset trzydziestym roku zaczęto budować werk szczewików. Ukończono go w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku i do dzisiaj y, produkuje się tutaj szczewiki. Kto to założył? Tomasz Bata, który y, przybył tutaj ze Moraw, ze y, Zlinu, tam jest główna siedziba Baty. Y, nie dożył końca inwestycji, bo zginął w katastrofie fligra w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Oferował swoim najlepszym robotnikom mieszkania, ja, opieka, tak dalej. No, Bata, no, ta firma istnieje do dzisiaj. Pamiętam, co żech kiedyś kupił szczewiki z Baty. No, te akurat nie są z Baty, no ale miał żech naprawdę fest dobre szczewiki z Baty, we których chodził żech dobrych pora lot, pora lot i nawet filmy w pierwszym roku Śląskiej Rajzy żech nagrywał w takich y, brunotnych szczewikach w stylu takich hiszpańskich mokasynów. Dobrze wspominam y, ta firma. Y, ja, słuchajcie, roztomili, y, to by było na tyle dzisiaj. Tako myśla, myślę, że fajnisto rajza po fajnistych placach. Mam rod takie miasta jak Krapkowice, małe, średniostoletnie, ze zabytkami ze średnich stuleciów, klimatyczne. Tak jak Mikołów, kole którego mieszkam przy Łaziskach, ja. No i bardziej mam rod małe miasta właśnie ze średnich stuleciów. Mógłbym nawet mieszkać w takich Krapkowicach. I Kaj robić bych mōg? No, w takij szkole bych mōg historyjõ nauczać, a kejby to była jeszcze kiedyś ślōnskŏ szkoła i ślōnskij historyje by my mogli nauczać, no to już nic wiyncyj, jeźli sie rozchodzi ô zawodowe spełniynia, niy byłoby mi potrzebne. Szkoła po ślōnsku, ô Ślōnsku. Mono kiedyś tego doczkōmy. Dziynkujã wōm za dzisiej. Za tydziyń dalij bydymy tukej penetrować te place, ino wsie. Chowcie sie, abonirujcie mie. Facebook, Instagram, YouTube.